Pewnie wielu z Was, mając nawigację w samochodach marki Renault, zależy też jaką nawigację, ale niezależnie od tego <laughs> nawet zastanawia się, jak mieć aktualne mapy i zrobić to jak najtaniej. Każdy patrzy, żeby ten grosz trochę uciułać, żeby nie wydawać na coś, co można mieć na przykład taniej, dużo pieniędzy. No po co wydawać dużo, jak można wydać mniej lub czasami wcale. Teraz tak, nawigacje bywają różne. Najczęściej właśnie stosowane są w renówkach te Carminaty. Tak się nazywa ten system. Carminat TomTom. Teraz tak, te mapy TomToma oczywiście kosztują. Można je sobie zaktualizować jak najbardziej bezpośrednio na stronie TomToma. Można też, jeżeli nie posiadasz karty lub posiadasz kartę w swojej nawigacji, ale nie masz tam map, na przykład Polski, czy chciałbyś mapę Europy, to musisz taką kartę na przykład zakupić. Kartę można zakupić lub zaktualizować ją do nowszej wersji, no w różnych miejscach. Można na przykład zakupić ją w oryginalną w ASO. Koszt około 170 zł. Można zaktualizować. Są na przykład na stronach Allegro lub OLX oferty oferujące taką aktualizację w kwocie około 140 zł. No też zależy właśnie od nawigacji, bo są zwykłe TomTomy, są TomTomy w wersji live, no i są TomTomy w wersji rlink czy rlink 2. I tutaj taka mała właśnie moje spostrzeżenie. W nawigacjach z systemem rlink ja osobiście nie aktualizowałbym mapy wcale. Po co, jak masz rlink? Połącz się z Android Auto, ze swoim telefonem i będziesz mieć aktualne wszelkie mapy, jakie sobie tylko wgrasz do telefonu. Dodatkowo mnóstwo bajerów łącząc się z telefonem. Także nie ma to żadnego sensu. Po co płacić za coś, za co wcale nie musisz płacić? Wystarczy, że się połączysz ze swoją nawigacją. Niestety, nie mając systemu rlink, czyli TomToma zwykłego lub TomToma w wersji live, już się z telefonem nie połączysz. Trzeba byłoby zmienić całą nawigację, a to są koszty. Można się bawić, ale czy warto? I teraz jest sposób na właśnie, no chyba taniej już się nie da, na zakup nawigacji. Ja na przykład w tym akurat samochodzie, jest to Scenic trzeciej generacji, ale to nieistotne, czy masz Scenika, Megane, Fluence czy cokolwiek, mam mapy Francji. Proszę bardzo.
Teraz jest wszystko wyłączone, nie ma prądu. Bezpiecznie można wyjąć kartę. Ja mam czytnik tutaj, niektórzy mają tutaj. Mało istotne. Karta Francji. No tutaj Polski brak. Ale można zakupić. Na przykład, ja tak zrobiłem, na AliExpress. Ja wiem, gdzieś w Chinach za całe 62 zł kartę. Oj, nie widać za bardzo. No dobra. Kartę z mapą Europy. Całej Europy w zasadzie. Oczywiście wszystko po polsku. Mapa fotoradarów. Wszystko działa. To jest Carminat TomTom w wersji live. Akurat, no taką posiadam, także musicie wiedzieć, czy macie w live, czy nie. I sama karta to całe 62 zł ze wszystkimi mapami. Wystarczy ją włożyć do czytnika kart na wyłączonym urządzeniu lub w menu wybrać opcję wyciągnij kartę, gdzie będzie można bezpiecznie ją wyjąć, po czym wkładamy nową i instalujemy całą aktualizację, całą mapę. Ja teraz właśnie coś takiego zrobię. Proszę bardzo, niech się dzieje. Jak poznać, jaką masz wersję twojej nawigacji? Wystarczy, że wejdziesz w menu i tutaj już mamy. Jeżeli masz usługi live, to znaczy, że masz TomToma live. Jeżeli tych usług tutaj nie będzie, to znaczy, że masz zwykłego TomToma. No i musisz kupować kartę pod zwykłego TomToma, a nie live. I to byłoby na tyle. Dodatkowo, jeżeli masz uruchomioną nawigację, możesz wyjąć tutaj, kliknąć wyjmij kartę SD, po czym potwierdzić, że ją chcesz na pewno wyjąć i bezpiecznie będziesz mógł kartę usunąć. Po czym włożyć nową już z nową mapą i później przejść przez proces uruchomienia jej.
I to w zasadzie byłoby na tyle. Nic więcej nie będzie trzeba robić, ewentualnie wybrać język. Chociaż on powinien już być taki, jaki miałeś ustawiony wcześniej. Czy mieliście ustawiony wcześniej. Jeżeli nie, w ustawieniach mapy wystarczy wybrać język. Proszę bardzo, tutaj są języki do wyboru. To już jest mapa nowa. Jak widzicie, języków nie brakuje. Tak samo jak i nie brakuje mapy Europy. Proszę bardzo. Jest Polska. Wszystko, co tutaj widzimy na mapie, to zasięg tej nawigacji. Po prostu ona ma te wszystkie kraje w pamięci. Tam, gdzie nie ma kraju w pamięci, będzie już mapa na biało. I już widać, że tutaj jeszcze odstawimy trochę. Już widać, że Afryki nie ma. Nie ma też Azji, ale jest na przykład cała Rosja. Oj, już dalej nie będziemy jechać. Po co nam oglądać krajów, których mapa nie posiada. Także jeżeli ktoś nie lubi przepłacać, no to może sobie taką mapę na przykład na takim chińskim serwisie kupić. Ja na przykład jak każdy, no czy prawie każdy, nie wiem, przepłacać nie lubię. Dlatego kupiłem właśnie tam. Jak wszystko działa, to spełnia moje oczekiwania. To byłoby na tyle. No mam nadzieję, że Wam pomoże. Może ktoś akurat szuka takiego rozwiązania niedrogiego na aktualizację map. Dzięki, trzymajcie się. Pa.